Czy martwi cię brak informacji w Biblii? Czy Bóg popełnił błąd jako małżeństwo i para, która zawarła ZwiązekMałżeński, czy też dopuścił się poligamii? A więc szczerze mówiąc, jakie są praktyczne aspekty tego zagadnienia? Maluchy były oblane ciepłą wodą, co oznaczało, że ich tam nie było. W opowieści tej przypomina nam się historia konfliktów, lęków i obaw. Odpowiedź brzmi: tak, zależy to od tego, jak go używasz. Telefon komórkowy jest za mały dla dziecka i telefon jest za mały, aby dziecko mogło mieć zainstalowany fabrycznie model telefonu. Król kraju jest w Biblii pełen poligamii i w ten sam sposób planuje zawarcie małżeństwa, plan, który obejmuje króla kraju i małżeństwo. Podobnie jak ja, ale cieszę się, że to zrobiłeś, moje szalone niespodzianki sprawią, że się uśmiechniesz. Jeśli jesteś fanem Biblii, to Bóg postanowił przeczytać księgi w kilku słowach. A jeśli jesteś fanem Biblii, to będziesz w stanie przeczytać i zrozumieć historię Biblii bez wahania, ponieważ możesz zasubskrybować kanał lub znajdziesz kilka filmów, które pomogą ci odkryć fascynującą historię Biblii. Poligamia to temat, którego początki sięgają historii patriarchów i księżniczek Izraela. Możesz wybrać ten, który najbardziej odpowiada twoim potrzebom. Pośrodku ust rudowłosej Lameki, Kenii, znajduje się piękne miejsce w Biblii, gdzie mieszkają dwie osoby, Ade i Zile. Idea, że powinniśmy być uczciwi, polega na tym, że nie jesteśmy sami, ale jesteśmy z tego bardzo dumni. Jesteśmy dzieckiem. W dawnych czasach kulturowych poligamia była zjawiskiem powszechnym, co przyczyniło się do powstania Izraela. Praktyki te opierają się na następujących założeniach: konsolidacji jedności politycznej, tworzeniu bezpiecznych przystani i ustanawianiu podstaw prawnych. Pozycja dziecka jest nieco inna niż pozycja każdej innej osoby. Główną strategią jest zwiększenie stabilności i zrównoważonego rozwoju. Króla Ziemi otaczała ogromna liczba cudzoziemców, w tym ci zaangażowani w misję dyplomatyczną i wynikający z niej konflikt. Biblijna historia patriarchy pełna jest praktycznych lekcji. Abraham, Jakub, Dawid i Salomon byli razem na zawsze. W obecności Abrahama narodziła się Sara, ale została zainspirowana kulturą i pięknem przez swoją niezrozumiałą córkę Hagar, która kochała Sarę, była córką pięknej córki. Jest tam również niewielki obszar, w którym można zobaczyć kierowcę. Jakub, zaskoczony nowiną o Labanie, spotkał się z dwoma braćmi, Li i Rachelą, i nie wahał się podzielić wspomnieniami o Bilhie i Zilpie. Utrzymywanie żony przez małżonków jest formą małżeństwa i sprawą rodzinną, odbywającą się za pomocą skomplikowanych związków, często kojarzonych z poligamią.
Dawid, król królestwa, urodził się w Bogocie, ale sam Salomon nie miał zamiaru tam się urodzić. Miejscem pochówku był trzypiętrowy budynek, prawdopodobnie najpiękniejsze ruiny w Izraelu, mogące mieć największy wpływ na królestwo. Praktykowanie poligamii i cierpienie innych prowadziło do konfliktów, zdrad i tortur. Kiedykolwiek są w związkach małżeńskich z kobietami lub mężczyznami poligamicznymi, którzy mają odmienne poglądy na temat małżeństwa, małżeństwa lub małżeństwa i małżeństwa i dlatego mają związek, który różni się od drugiego. Podobnie jak w przypadku poligamii, istnieje tendencja do nierówności kulturowych, co nie jest idealnym modelem małżeństwa. Jezus, który był wdową, wdowcem lub wdowcem, napisał słowami apostoła Piotra: uczniowie Pana bali się chorych, a chorzy bali się, a wszyscy byli na tym samym miejscu. Apostoł Piotr, godzina druga dwadzieścia cztery, B W. Tematem przewodnim tego dnia jest refleksja nad ciałem, zarówno tradycyjnym, jak i nieformalnym, oraz jego powiązanie z rozwojem zaburzeń psychicznych, które z kolei wiążą się z rozwojem zaburzeń psychicznych i rozwojem leków psychotropowych. Jesteśmy bardzo zadowoleni z efektu końcowego, ponieważ mamy dwie opcje tematu. Czy są jakieś ukryte sekrety, z których możesz skorzystać w swojej bibliotece? Czy są dwie osoby zaangażowane w temat poligamii i czy uważasz, że jesteś jednością z Jezusem? Proszę zostaw komentarz poniżej i daj mi znać, czy jesteś zainteresowany. Proszę o wyrażenie swojej opinii na ten temat. Między tymi historiami i obserwacjami istnieją stałe różnice, ponieważ Pan sprawił, że uwierzyliśmy w siłę idealnego modelu wszechświata. Prawo Mojżeszowe nie zostało stworzone po to, aby zachęcać do poligamii, lecz raczej w celu uregulowania tej praktyki, która istniała już w społeczeństwie tamtego okresu. Bóg w swej mądrości nie narzucił bezpośredniego zakazu, lecz ustanowił prawa chroniące żony i dzieci, zapobiegające niesprawiedliwości i nadużyciom. W tamtym czasie kobiety miały niewielką autonomię lub nie miały jej wcale. W wielu kulturach żony były postrzegane niemal jako własność mężów, a dzieci, zwłaszcza synowie, rywalizowali o dziedziczenie i pozycję w rodzinie. Jeśli mężczyzna miał kilka żon, często zdarzało się, że niektóre z nich były faworyzowane, żywiono do nich zazdrość, a nawet porzucano je. Aby zapobiec tego typu niesprawiedliwości, prawo mojżeszowe ustanawiało zasady, które zapewniały równowagę i ochronę. Wyraźnym przykładem tej regulacji jest Księga Powtórzonego Prawa dwadzieścia jeden, piętnaście myślnik siedemnaście, gdzie Bóg stanowi, że mężczyzna, który miał dwie żony, jedną kochaną, a drugą nie, nie mógł pozbawić swego pierworodnego syna dziedzictwa, nawet jeśli był on synem żony mniej uprzywilejowanej.
Dzięki temu mężczyzna nie mógł po prostu ignorować praw syna, ponieważ wolał mieć inną żonę. Kolejne ważne zarządzenie pojawia się w Księdze Wyjścia godzina dwudziesta pierwsza dziesięć, gdzie Bóg nakazuje, aby mężczyzna, który poślubi inną żonę, nie umniejszał praw pierwszej żony w zakresie pożywienia, ubrania i obowiązków małżeńskich. Było to konieczne, bo zapobiegało sytuacji, w której mężczyzna po prostu zastąpił starszą żonę młodszą i pozostawił ją w nędzy. Ponadto ustawa zabraniała pewnych związków poligamicznych, które mogłyby powodować poważne konflikty w rodzinie. W Księdze Kapłańskiej godzina osiemnasta osiemnaście Bóg nakazuje mężczyźnie, aby nie poślubiał siostry swojej żony, dopóki ona żyje, aby uniknąć rywalizacji i podziałów w domu, coś, co możemy wyraźnie zobaczyć w historii Jakuba, który był w tym samym czasie żonaty z Li i Rachelą i musiał radzić sobie z ciągłymi sporami między nimi. Ale co ciekawe, mimo tych zasad, ustawa nakładała też wyraźne ograniczenia, zwłaszcza na osoby zajmujące stanowiska kierownicze. W Księdze Powtórzonego Prawa godzina siedemnasta siedemnaście Bóg nakazuje królom Izraela, aby nie mieli wielu żon, aby ich serca się nie odwróciły. Niestety, sam król Salomon zignorował to ostrzeżenie i pozwolił, aby jego liczne żony skłoniły go do czczenia obcych bogów, co sprowadziło duchowe i polityczne konsekwencje na całe królestwo. Istnienie tych przepisów pokazuje, że Bóg nie pochwalał poligamii jako idealnego modelu małżeństwa. Celem było ograniczenie szkód i zapewnienie kobietom i dzieciom praw i godności, co nie było powszechne w innych kulturach tamtego okresu. Prawo Mojżeszowe nie było zatem poparciem dla poligamii, lecz raczej zbiorem zasad, które miały zapewnić, że ta praktyka, już zakorzeniona w społeczeństwie, nie stanie się jeszcze bardziej uciążliwa i chaotyczna. W całej Biblii widzimy, że nawet pomimo tych przepisów, historie rodzin poligamicznych niemal zawsze wiążą się z konfliktami, zazdrością i cierpieniem. To pokazuje nam, że Bóg na to pozwolił, ale nigdy nie było to jego pierwotnym planem. Z upływem czasu widzimy, że idealny model małżeństwa, jeden mężczyzna i jedna kobieta, został potwierdzony, zwłaszcza przez Jezusa, który powoływał się na Księgę Rodzaju, mówiąc o małżeństwie jako o związku wyłącznym i nierozerwalnym. Poligamia w starożytnym świecie nie była wyłącznie kwestią osobistych pragnień czy statusu społecznego. Istniały motywy strategiczne i kulturowe, które uzasadniały tę praktykę zarówno wśród królów, jak i zwykłych ludzi. Aby zrozumieć, dlaczego tak się stało, należy przeanalizować ówczesny kontekst historyczny. W starożytnym świecie małżeństwo rzadko było tylko aktem miłości. Zwłaszcza w gronie królów i władców małżeństwa były potężnym narzędziem tworzenia sojuszy politycznych i zapewniania stabilności królestwa. Kiedy król poślubiał córkę innego monarchy, tworzyło to więź lojalności między dwoma narodami, zmniejszało ryzyko wojny i sprzyjało umowom handlowym. Wyraźnym przykładem jest król Salomon, który miał siedemset żon i trzysta nałożnic, jeden Królów jedenaście, trzy.
Wiele z tych kobiet było zagranicznymi księżniczkami, a każde małżeństwo oznaczało sojusz z innym ludem. Jednakże strategia ta wiązała się z wysokim kosztem duchowym. Wiele z tych żon miało własne wierzenia i zwyczaje, co skłoniło Salomona do zboczenia z drogi i tolerowania bałwochwalstwa w Izraelu. To pokazuje, w jaki sposób poligamia, wykorzystywana do celów politycznych, może stanowić zagrożenie dla wierności Bogu. Innym znanym przykładem jest Achab, który poślubił Jezabel, fenicką księżniczkę, co wzmocniło stosunki między Izraelem i Sydonem. Jednakże unia ta przyniosła Izraelowi wielkie wpływy pogańskie, co skutkowało okresem zepsucia i odsunięcia się od Boga. W czasach biblijnych posiadanie dzieci było kwestią honoru i przetrwania. Kobieta, która nie mogła zajść w ciążę, była postrzegana jako przeklęta lub niezdolna do wypełnienia swojej roli w społeczeństwie. Ponieważ nie było wówczas medycznych metod leczenia niepłodności, mężczyzna mógł poszukać sobie innej żony, aby mieć pewność, że jego linia nie wyginie. Dokładnie to samo przydarzyło się Abrahamowi i Sarze. Kiedy Sara nie mogła mieć dzieci, oddała swoją służącą Hagar, aby ta mogła dać potomka Abrahamowi. Zwyczaj ten był wówczas powszechny, gdyż dzieci służącej mogły być uważane za prawowite dzieci głównej żony. Decyzja ta spowodowała jednak poważne konflikty w domu Abrahama. Kiedy Hagar zaszła w ciążę z Izmaelem, zaczęła gardzić Sarą, a rywalizacja między nimi stała się nie do utrzymania. Rodzaju szesnaście, cztery myślnik sześć. Innym przykładem jest Elkana, ojciec proroka Samuela. Ożenił się z Anną, która była bezpłodna, i z Peninną, która urodziła mu dzieci. Poligamia wywoływała u Anny atmosferę głębokiego bólu. Peninna szydziła z jej niepłodności, co prowadziło ją do tego, że co roku gorzko płakała w świątyni. jeden Samuela jeden, sześć myślnik siedem. Bezpieczeństwo kobiet i ochrona socjalna. W przeciwieństwie do dzisiejszych czasów, kobiety w starożytnym świecie były niemal całkowicie zależne od mężczyzn pod względem bezpieczeństwa i utrzymania. Nie było żadnych programów socjalnych ani silnych praw chroniących wdowy i kobiety samotne. Spowodowało to, że niektóre kobiety zostawały drugimi żonami, aby zapewnić mężczyznom ochronę i wsparcie, zwłaszcza w czasach wojny, gdy wielu mężczyzn ginęło na polu bitwy. Prawo mojżeszowe stanowiło nawet, że mężczyzna mógł poślubić wdowę po swoim bracie, aby przedłużyć linię rodową, zapewniając jej i jej dzieciom utrzymanie. pięć Mojżeszowa dwadzieścia pięć, pięć myślnik sześć. Zjawisko to nazywano lewiratem i miało ono na celu zapobieżenie marginalizacji kobiet w społeczeństwie. Innym przykładem jest Dawid, który w swoim życiu miał kilka żon. Niektóre z tych związków mogły zostać zawarte w celu zapewnienia ochrony kobietom, które stały się bezbronne po śmierci swoich mężów. W kulturze hebrajskiej posiadanie dzieci było synonimem błogosławieństwa i dobrobytu. Człowiek, który nie miałby spadkobierców, nie tylko straciłby swój spadek, ale jego imię mogłoby zostać zapomniane.
Spowodowało to, że wielu mężczyzn chciało mieć więcej niż jedną żonę, aby zapewnić sobie liczną rodzinę. Na przykład Jakub miał dwunastu synów, którzy dali początek dwunastu plemionom Izraela. Jednakże pozyskał je za pośrednictwem czterech kobiet: Lei, Racheli, Bili i Zilpy. Duża liczba żon doprowadziła do ostrej rywalizacji w rodzinie. Dzieci często się kłóciły, zwłaszcza Józef i jego bracia. Poligamia w Biblii nigdy nie była idealnym modelem, lecz raczej praktyką tolerowaną w kontekście tamtych czasów. Niezależnie od tego, czy były to SojuszePolityczne, bezpłodność, bezpieczeństwo kobiet czy potrzeba posiadania potomstwa, przyczyny poligamii wiązały się z okolicznościami społecznymi i kulturowymi starożytności. Jednakże historie biblijne pokazują, że praktyka ta często prowadziła do konfliktów, zazdrości i cierpienia, co jasno pokazuje, że pierwotnym planem Boga było małżeństwo oparte na wyłącznym związku mężczyzny i kobiety. Poligamia, choć praktykowana w wielu starożytnych kulturach i w niektórych kontekstach dozwolona, niosła ze sobą poważne negatywne konsekwencje dla tych, którzy ją przyjęli. Biblia daje nam wyraźne przykłady, jak praktyka ta skutkowała konfliktami rodzinnymi, bolesnymi rywalizacjami i duchowym wyobcowaniem. Przyjrzyjmy się niektórym z tych historii i zobaczmy, jaki wpływ poligamia ma na życie biblijnych bohaterów. Abraham był jednym z najważniejszych patriarchów w Biblii, ale jego rodzina zmagała się z wielkimi problemami z powodu poligamii. Jego żona, Sara, była bezpłodna i z biegiem lat traciła nadzieję na posiadanie dziecka. W tamtych czasach bezpłodność była postrzegana jako coś hańbiącego dla kobiety, dlatego postanowiła ona oddać swoją służącą Hagar, aby Abraham miał dziedzica poprzez nią. R D Z szesnaście, jeden myślnik trzy. Początkowo wydawało się to praktycznym rozwiązaniem, ale gdy Hagar zaszła w ciążę, atmosfera w domu całkowicie się zmieniła. Hagar zaczęła patrzeć na Sarę z pogardą, co wywołało w niej głęboką urazę. Sara z kolei tak się rozgniewała, że zaczęła traktować Hagar okrutnie, do tego stopnia, że służąca uciekła na pustynię. R D Z szesnaście, cztery myślnik sześć. Gdy syn Hagar, Izmael, dorósł, konflikty rodzinne jeszcze się nasiliły. Po narodzinach Izaaka, prawowitego syna Sary, między chłopcami wybuchł spór. Izmael naśmiewał się z Izaaka, co skłoniło Sarę do zażądania od Abrahama wygnania Hagar i jej syna. R D Z dwadzieścia jeden, dziewięć myślnik dziesięć. Serce Abrahama było zaniepokojone, ale Bóg powiedział, że potomkowie Izaaka zostaną wybrani i że on zatroszczy się także o Izmaela. Ta rywalizacja nie była tylko problemem wewnętrznym. Skutki tego konfliktu odczuwalne są do dziś, gdyż Izmael stał się ojcem narodu arabskiego, a Izaak przodkiem Izraelitów, co dało początek jednemu z największych konfliktów w historii. Jeśli w historii Abrahama dochodziło do konfliktów rodzinnych z powodu poligamii, to historia Jakuba była jeszcze bardziej dramatyczna.
Wszystko zaczęło się, gdy zakochał się w Racheli, ale został oszukany przez swojego teścia, Labanę, który zmusił go do poślubienia najpierw jej starszej siostry, Lei, R D Z dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia trzy do dwudziestu pięciu. Aby w końcu poślubić Rachelę, Jakub musiał pracować jeszcze siedem lat. To podwójne małżeństwo doprowadziło do silnej rywalizacji między siostrami. Lea wiedziała, że Jakub kochał Rachelę bardziej i starała się pozyskać jej męża, dając mu dzieci. Tymczasem Rachela, która była bezpłodna, żyła w frustracji i zazdrościła swej siostrze, R D Z trzydzieści i jedna dziesiąta. Spór stał się tak zacięty, że obydwaj postanowili oddać swoje służące, Bilhę i Zilpę, Jakubowi, co jeszcze bardziej zwiększyło zamieszanie. Rywalizacja ta znalazła odzwierciedlenie w synach Jakuba. Faworyzowanie Józefa, syna Racheli, wzbudziło nienawiść jego braci, synów Lei i służących. Skutkiem tego była zdrada Józefa i jego sprzedaż do niewoli w Egipcie. Księga Rodzaju trzydzieści siedem, cztery myślnik dwadzieścia osiem. Czy widzisz, jak poligamia stworzyła toksyczną atmosferę w rodzinie? Jakub miał dwunastu synów, ale w jego domu panowała zazdrość, kłótnie i zranione uczucia. Król Salomon jest jednym z najbardziej tragicznych przykładów tego, jak poligamia może prowadzić do duchowego wyobcowania. Chociaż otrzymał boską mądrość i rozpoczął swoje panowanie w sposób prawy i bogobojny, wziął sobie wiele cudzoziemskich żon, co miało katastrofalne skutki. W Biblii podano, że Salomon miał siedemset żon i trzysta nałożnic, jeden Królów jedenaście, trzy. Wiele z tych kobiet było księżniczkami pogańskich narodów i z czasem wpłynęły na Salomona, który zbudował ołtarze i świątynie dla swoich bogów. Zezwolił na oddawanie czci bożkom, takim jak Asztarte, Moulak i Kemosz, a praktyki te potępił Pan, jeden Królów jedenaście, cztery myślnik osiem. Bałwochwalstwo to miało jednak swoje konsekwencje. Bóg rozgniewał się na Salomona i oświadczył, że z powodu jego niewierności jego królestwo zostanie podzielone po jego śmierci. jeden Królów jedenaście, dziewięć myślnik trzynaście. Po jego śmierci królestwo Izraela uległo rozpadowi, co doprowadziło do serii konfliktów wewnętrznych, które w efekcie doprowadziły do upadku narodu. Salomon zaczynał jako mądry i bogobojny król, lecz jego namiętność do kobiet odwiodła go od Pana i sprowadziła zniszczenie na jego własne królestwo. Biblia pokazuje, że Bóg przez całą historię tolerował poligamię ze względów kulturowych i społecznych, ale nigdy nie była ona jego pierwotnym planem dla ludzkości. Na początku stworzenia, gdy Bóg ustanowił małżeństwo, ustanowił jasny i doskonały wzór, jeden mężczyzna i jedna kobieta zjednoczeni przymierzem. Zasada ta stała się oczywista, gdy Bóg stworzył dla Adama Ewę, a nie kilka żon. Księga Rodzaju godzina druga dwadzieścia cztery.
Z biegiem czasu, a zwłaszcza wraz z nadejściem Nowego Przymierza w Chrystusie, monogamia zaczęła być potwierdzana jako boska norma, co jasno dawało do zrozumienia, że była to wola Boga od samego początku. Monogamia nie jest tylko kwestią moralności i kultury, ale ma głębokie znaczenie duchowe. Relacje między Chrystusem a Kościołem często porównuje się do małżeństwa, a analogia ta odzwierciedla wierność i wyłączność tej relacji. Mężowie, miłujcie żony swoje, bo i Chrystus umiłował Kościół i wydał za niego samego siebie. Efezjan godzina piąta dwadzieścia pięć. Jeśli Chrystus ma jedną oblubienicę Kościół, to logiczne, że ludzkie małżeństwo będzie odzwierciedlać ten sam wzorzec wierności i wyłącznej jedności jednego mężczyzny i jednej kobiety. Na przestrzeni całej historii biblijnej widzieliśmy, jak poligamię praktykowały różne postacie i jak wpływały na nią czynniki kulturowe, społeczne i polityczne. Jednakże NowyTestament odrzuca tę praktykę i potwierdza, że boskim ideałem małżeństwa jest monogamia. Przejście to nie było prostą zmianą zwyczajów, ale powrotem do pierwotnego planu Boga, ustanowionego od stworzenia ludzkości. Jezus i apostołowie jasno dali do zrozumienia, że małżeństwo ma być wyłącznym przymierzem między mężczyzną i kobietą. Ma ono odzwierciedlać nie tylko ziemskie zobowiązanie, ale także niezniszczalną miłość między Chrystusem a Jego Kościołem. Dlatego opuści człowiek ojca swego i matkę swoją, a złączy się ze swoją żoną i będą dwoje jednym ciałem. Efezjan godzina piąta trzydzieści jeden. Pogląd ten nie tylko podnosi wartość małżeństwa do jego prawdziwego celu, ale także zapewnia ochronę i godność związkowi małżeńskiemu, co często było zagrożone w społeczeństwach poligamicznych, w których żony były traktowane jak majątek ruchomy lub sojusznicy polityczni. Teraz, gdy rozumiesz kontekst poligamii w Biblii, staje się jasne, że praktyka ta nie była ideałem Boga, ale czymś, na co Bóg pozwolił w określonym momencie historycznym ze względu na okoliczności kulturowe i społeczne. Widzimy Boga, który mimo naszych wad zawsze prowadził ludzkość ku doskonałemu modelowi, małżeństwu opartemu na miłości, partnerstwie i jedności. Bóg nigdy nie stracił z oczu pierwotnego celu małżeństwa między mężczyzną i kobietą, co znajduje odzwierciedlenie w Piśmie Świętym, zarówno Starym, jak i Nowym Testamencie. Kiedy Jezus potwierdza monogamiczne małżeństwo, wzywa nas do powrotu do Jego planu dla naszego życia, planu zdrowych relacji, pełnych miłości, szacunku i współdziałania. Rozwiązaniem bólu, konfliktów i błędów przeszłości nie jest praktykowanie czegoś, co było dozwolone, ale nigdy nie idealizowane. Chodzi o zrozumienie, że Bóg pragnie odbudować małżeństwo i rodzinę zgodnie ze swoim boskim zamysłem. Jeśli szukasz takiego modelu miłości, On ma dla ciebie plan i od chwili, gdy zaczniemy wprowadzać ten ideał w życie, będziemy mogli żyć w najlepszy sposób, jaki On przeznaczył dla naszego życia. Co teraz wybierasz dla swojego życia?
To, czego się tutaj nauczyłeś, może być początkiem głębszej i bardziej transformacyjnej ścieżki w twoich relacjach. Dziękujemy za obejrzenie naszego kanału aż do tego momentu. Nie zapomnij sprawdzić, czy już go subskrybujesz, aby nadal otrzymywać treści, w których przedstawimy więcej fascynujących historii biblijnych. Niech Bóg błogosławi Twoje życie.